Po raz piąty Książnica Zamojska organizuje Giełdę Książki Regionalnej. Co warto wiedzieć, Książnica to nie tylko publiczna biblioteka, ale również miejsce, gdzie powstają nowe tytuły, nowe formy literackie. Dlatego dzisiaj spotykamy się z panem Piotrem Bartnikiem, dyrektorem Książnicy Zamojskiej, by porozmawiać o tym, co Książnica Zamojska w ciągu roku tworzy i jakie publikacje daje czytelnikowi do ręki.
Dziękuję za tą rozmowę na samym początku. I faktycznie dzisiaj, sobota rano, obudziliśmy mieszkańców Zamościa nietypowo, a mianowicie obudziliśmy twórczością Marka Grechuty, pięknie wyśpiewaną przez Julkę. I rozpoczęliśmy w ten sposób piątą giełdę książki regionalnej. Kilku wydawców, kilku autorów na stoiskach, wśród nich Książnica Zamojska. Książnica Zamojska ze swoją ofertą wydawniczą, którą robimy od 8 lat dość stale, z których mamy pociechę wielką i z której mamy wielką radość, bo te pozycje, które do tej pory powstały, są dla nas ważne, ale myślę, że dla regionu również ważne. Ja wspomnę o takich pozycjach jak Początek, to tomik poezji zmarłego Krzysztofa Czubary. Syn Marcin Czubara przekazał nam teksty i obejrzałem te teksty, które do tej pory były gdzieś tam w notatnikach zapisane w takich oddzielnych, jak Marcin przekazywał, skorszytach i sobie pomyślałem, wspomnijmy tego Krzysztofa Czubarę, ważnego człowieka dla Zamościa. I to było pierwsze wydawnictwo i tak szło z roku na rok, z roku na rok. 2021 kolejne ważne wydawnictwa, choćby Ulice i Place Bogdana Nowaka, Jakuba Żygawskiego, które wciąż budzą wiele dyskusji, wiele rozmów powodują, bo wypełnione szeregiem zdjęcia, a także wspomnieniami już częściowo osób nieżyjących. W związku z tym publikacja wyjątkowa, ważna dla tego miasta Zamościa. Postaraliśmy się swego czasu również powtórzyć sukces wydawniczy znowu Bogdana Nowaka, wspomnę o Państwo Zamojskie, ale postanowiliśmy ująć to Państwo Zamojskie w inny kształt, bo Książnica Zamojska dość ostatnio znana jest z tego, że jeśli wydaje, to wydaje z sercem, z pewnym zamiarem i duchem, intencją. I tak było przy Państwie Zamojskim. Te opowiadania Bogdana Nowaka, jakże historię wchodzącą tego miasta, takie mocno nasycone tym duchem zamojskim, nie mogły być wydane inaczej niż również w duchu zamojskim. Zaczerpnęliśmy z drukarni Akademii Zamojskiej pewne rzeczy, mianowicie Bordiury, portale, które rozpoczynają rozdziały, a także inicjały, które w drukach drukarni Akademii Zamojskiej były często wykorzystywane i zdobiły te książki w sposób wyjątkowy. To jest właśnie duch tej Zamojszczyzny, duch również Książnicy Zamojskiej. Przedostatnia nasza publikacja właśnie, Despekty za życia, despekty za pośmierci. Tekst bardzo interesujący doktora Jarosława Petrowicza, który nam przesłał. Otrzymała ta książka nagrodę, wyróżnienie, główną nagrodę właściwie w konkursie Książki Roku uzyskała Wawrzyn Pawła Konrada. Cieszymy się niezwykle z tej nagrody, bo to nie jest pierwsza nasza nagroda za nasze wydawnictwa. Przecież wydaliśmy dla Straży Pożarnej, gdzie współautorem książki jest zastępca komendanta Straży Pożarnej, pan Andrzej Szozda, 140 lat Straży Pożarnej. I też ta książka uzyskała wyróżnienie w konkursie komendanta głównego Straży Pożarnej. Mogę powiedzieć, że cóż, chyba umiemy wydawać. Obecnie wydaliśmy rzecz też wyjątkową, Wiesława Smyka, album o Starym Zamościu 1914-18. Już niewielka liczba tej książki, tego albumu jest jeszcze dostępna u nas, ale to naprawdę już jest końcówka. I przepiękny Zamość z tych lat. Zbierał Wiesław Smyk te fotografie, pocztówki od wielu lat. Dzielił się choćby na Zamość Drewniany tymi swoimi zakupami, ale no cóż, nie ma to jak przelać pewną historię, pewną opowieść na karty albumu, książki, żeby trwała dłużej niż chwilę. I w związku z tym mamy czym się cieszyć, mamy co pokazywać, mamy tych publikacji kilkanaście już, one cieszą, ale to nie koniec, bo Książnica Zamojska wciąż planuje. Mogę zdradzić, że te młyny, które u nas mielą, mielą być może czasami wolno, ale staramy się, żeby były te książki jak najbardziej wyjątkowe. Taką wyjątkowością jest to, nad czym pracujemy wiele lat. A mianowicie bodajże 4 lata wspólnie z rodziną katyńską, z Markiem Splewińskim, sprawdzamy listy katyńskie naszych tutaj Zamościan. I w związku z tym postanowiliśmy, że wydamy to nakładem książkowym. Te listy katyńskie warto uwiecznić w formie również książkowej, aby móc zaglądać do tych życiorysów, aby móc spoglądać, kto został zgładzony w tej tragicznej historii tylko za to, że był Polakiem. Oficerem, policjantem, pocztowcem, księdzem.
czy żołnierzy. W związku z tym nad tym pracujemy. Nie wiem, nie umiem powiedzieć, czy uda nam się to jeszcze w tym roku wydać, bo przed nami jeszcze kilka innych zamierzeń wydawniczych. Na pewno Biblioteka z Zamojskiej, czyli czasopismo nasze, co roku wydajemy z ważnymi informacjami. No, staramy się.
To jeszcze trzeba postawić kropkę nad i. Czy książka regionalna dzisiaj ma się dobrze? Czy dobrze się sprzedaje? Państwo jako też wydawcy widzicie, czy jest zainteresowanie, czy nie. Co też trzeba zrobić, żeby przykuć uwagę odbiorcy, by sięgnął po tą książkę regionalną? No, spotkanie jest takie, a nie inne, które pokazuje, że ludzi nie brakuje. Ale czy to się potwierdza też na co dzień?
Książka regionalna ma swojego klienta, użytkownika, czytelnika, który jest specjalistą, można powiedzieć, i jest również recenzentem. Proszę Państwa, to jest najważniejsza rzecz. Trzeba uważać, co się publikuje, bo można coś napisać, ale my mamy uważnych czytelników. Ten regionalista, który bierze tą książkę do ręki, to jest fachowiec. To jest człowiek oczytany, który ma o danym zagadnieniu bardzo dużą wiedzę, głęboką wiedzę. Widzimy to nie tylko przy naszych publikacjach, ale też przy licznych spotkaniach, które organizuje Książnica Zamojska, bo już mamy spotkania o regionie, mamy spotkania czwartkowe. W związku z tym ta wymiana zdań podczas tych spotkań też czasami bywa wyraźna, zarysowane linie, poglądy, opinie i tak jest z książką. Mam wrażenie, że my się nadal bronimy swoją fachowością. Mam przekonanie to, że autorzy, którzy u nas publikują, wiedzą, gdzie przychodzą, wiedzą, że dostają jakość w tym, że są zaopiekowani zarówno redakcyjnie, jak i technicznie, powiedzmy sobie w ten sposób, bo książka to również technikalia, skład, łamanie, to sposób druku, to także oprawa, okładka i to, co na niej.
Dlatego my zachęcamy, by sięgać po tą książkę regionalną i przede wszystkim przyjść do Książnicy Zamojskiej i tą książkę zobaczyć na miejscu. Ja dziękuję panu Piotrowi Bartnikowi za rozmowę i też dziękuję za to, że mogliśmy jako roztocze.net być tutaj na miejscu, zobaczyć, jak ludzie tworzą właśnie książki regionalne, poznać ten warsztat od kuchni, przede wszystkim jak zachęcić też czytelników do lektury. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie wszystkich czytelników roztocze.net.